Pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku Elon Musk odwiedził Berlin i został uhonorowany coroczną nagrodą wydawniczą Axela Springera w wydawnictwie. Na marginesie nagrody Musk rozmawiał z szefem Springera Matthiasem Döpfnerem o swojej karierze, planach, aktualnej sytuacji i poglądach na przyszłość Ziemi, mobilności, konkurencji i możliwej współpracy z innymi firmami. Wartość rynkowa Tesli jest obecnie tak wysoka jak wszystkich innych producentów samochodów razem wziętych, a w niektórych wypadkach nawet dwa lub trzy razy wyższa. Otwiera to możliwość przejęć dla Tesli, przy czym Musk nie planuje żadnych wrogich przejęć, wolałby raczej pracować, współpracować z innymi producentami. Problemem tych innych jest jednak ignorancja, arogancja i brak wyobraźni, jak relacjonuje. Tesla jest zawsze zwalniana, odkładana i wyśmiewana. I wreszcie to, co dawno temu należało pomścić, przychodzi samo. Jednak Musk jest otwarty na zapytania innych producentów dotyczące współpracy. Ktoś, kto został kopany, nadal nie jest mściwy, ale wolałby i chciałby skłonić innych do ponownego przemyślenia.
I remember very well the year two thousand fourteen when we were hosting the Gold Steering Wheel here at uh, Axel Springer, and you got the uh, award for lifetime achievement.
Pamiętam bardzo dobrze rok dwa tysiące czternasty, jak gościliśmy tutaj, tutaj złotą kierownicę i dostałeś nagrodę za osiągnięcia życiowe.
And I was sitting in the first row with the then very successful and famous uh, C E O of a very big German car company.
Rozmawiałem wtedy z jednym z szefów wielkiej firmy samochodowej i spytałem się go, czy nie powinien się ciebie bać.
And I asked him while you were on stage, isn't this guy dangerous for you? I mean, this looks really serious. He said, oh, no, don't worry. First of all, the whole idea of uh, electric driving is never going to be a mass market.
On powiedział, nie, nie, samochody elektryczne się nigdy nie przyjmą, a poza tym to jest jakiś wymysł, a
Second,
Sure, that
amerykańskie
these guys,
heard that a lot.
samochody i on nie ma pojęcia, jak się buduje prawdziwie fajne, techniczne samochody.
these guys in Silicon Valley, they have no clue about engineering, about building really beautiful and great cars, so we don't have to worry. Uh, by then, Tesla's market cap was twenty-three billion. Uh, today it's five hundred thirty-six billion U S dollars.
Wtedy kapitał rynkowy Tesli był dosyć mały, dzisiaj jest pięćset pięćdziesiąt miliardów dolarów, więcej niż razem wzięty Volkswagen, Mercedes i B M W.
The market cap of V W then was eighty-six, and today it's seventy-seven. And you could, uh, you, you are with Tesla two and a half times bigger than B M W, V W, and Daimler. Have you ever,
I even said the stock was too high.
Co mam zrobić?
I mean, what am I supposed to do? You know, like I, I literally said
have you ever
Nie
the stock is
considered to buy?
chciałbyś kupić kogoś?
too high a long time, like when it was like at a hundred, eight hundred dollars pre, pre-split.
No, co mam zrobić? Zawsze mówiłem, że za wysoka jest nasza wycena, ale nikt nie chce mnie słuchać.
I they don't listen, don't listen to me, but you know, I and the S E C complained again.
A potem znowu przyjdzie S E C i będzie mnie denerwowała.
I'm like, you know. <laughs>
Czy to jest rzeczywista opcja, żeby kupić jeden z jakąś z firm samochodowych?
Is it a serious option to buy one of the incumbents, one of the big car companies for you?
Well, I, I think it, we, we're definitely not gonna launch a hostile takeover.
No w sumie nie nie jestem za tym, żeby kogoś wrogo przyjmować, ale jeżeli ktoś ma
So I, I suppose if there was someone,
But a friendly one.
ochotę na to, albo by mógł sobie wyobrazić, żeby była to dobra pomysł, żeby się połączyć z Teslą, to nie mam nic przeciwko temu.
if somebody said, hey, we think it would be a good idea to merge with Tesla, we'd certainly have that conversation. Um, but you know, we don't want To, you know, be a hostile, uh, hostile takeover sort of situation. Um,
Did you feel a lot of complacency uh, these days that uh, the incumbents then uh, let you feel that you are, I mean, a kind of hopeless disruptor, but they know how to do it, or were they very polite and nice with you?
A jak się czujesz, jak, jeżeli chodzi o inkompetencję niektórych, że zmieniasz tą branżę, zmieniasz przyszłość, a jednak nikt nie chce ciebie słuchać, nikt nie chce kooperować, wszyscy jakoś się wyśmiewają.
do you mean back then or now?
Back then?
Oh, uh, no, no, they weren't.
Today, everybody's nice.
They weren't super nice. I would not say they were super. No, yeah, they were difficult to characterize their response as super nice.
No więc tak, słyszałem to często, że stracę dużo pieniędzy, że to nie ma sensu, że, że się przejadę, że to nie wyjdzie.
Um, uh, they used a lot of adjectives. Um, <laughs> more, uh, I don't think any of them were positive.
Słuchałem dużo złych e, słów w moją stronę.
<laughs> So um, we try.
Did it, did it?
We really tried hard to convince a lot of companies. Uh, honestly, I was in so many panels, uh, but um, the generally was, yeah, generally the sentiment that was expressed that you mentioned earlier, that was pretty much universal,
Siedziałem w tylu różnych panelach, w tylu różnych rundach.
Mm.
um, especially uh, if, back in, say, two thousand eight or two thousand seven, like when we first unveiled the Roadster in two thousand seven, um,
Specjalnie w roku dwa tysiące ósmym wszyscy mówili: wariowałeś, jesteście wariatami, wszystko stracicie, nie ma sensu to, co robicie.
yeah, I mean, it was just basically, uh, they just said, well, you're basically a bunch of fools. But, well, I mean, generally they would say like, well, who, starting a car company is crazy. You're, you're gonna lose all your money. I was like, I think I probably will lose all my money. I agree.
Ja nie myślałem, że to, to się uda.
Mm. I, it wasn't like I thought it would be successful.
Myślałem, że to będzie może dziesięć procent szansy na sukces.
I thought we had maybe a ten percent chance of success.
Słyszałem, że stracę pieniądze dalej.
Mm.
No tak, a ja mówiłem tylko, no i co jeszcze?
So then people would say, you, it's gonna fail and you're gonna lose, lose everything.
Powiesz mi coś nowego?
I was like, yeah, probably true. Yeah. What else is new?
Niestety jest to odosobniony przypadek szefa, ponieważ inni prezesi innych firm samochodowych są w większości ślepi na biznes, aroganccy i czasami po prostu nie mają pojęcia. Jak zwykle daj nam lajka, subskrybuj nasz kanał i naciśnij na dzwonek, a zawsze będziesz pierwszym, który otrzyma wiadomość o nowym wideo, które zamieściliśmy. Do następnego razu, na razie.